Nagrywasz?
No, cała relacja jest.
Moje buty też?
Cześć, w tym materiale zobaczycie, jak składam przednie zawieszenie. Miałem wszystko nagrane krok po kroku w poszczególne części, ale niestety mój dysk uległ awarii i straciłem część moich nagrań, więc zobaczycie tylko moment, kiedy składam zawieszenie. Na resztę niestety no, nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby rozebrać samochód jeszcze raz i go nagrać z powrotem. Więc zapraszam Was na część, gdzie już składam zawieszenie i efekt końcowy całej tej pracy, który w sumie już widzicie, bo nagrywam to po czasie. Także zapraszam do oglądania. Przystępujemy do montażu nowego zestawu skrętu. W międzyczasie rozebrałem gwintowane zawieszenie, co widzicie na zdjęciach. Zostało ono wyszkiełkowane, przegwintowane i dorobione nowe śruby, ponieważ te stare były aluminiowe i już zostały na amentam, więc są nowe. No i całość została odmalowana, a główna śruba z nakrętkami została w galwanizacji ocynkowana na złoto. Także będzie teraz coś jak M T S wyglądać. A teraz zabieramy się już za montaż naszego zestawu skrętu. Z racji tego, że mamy o wiele dłuższe wahacze, musiałem też wymienić przewody hamulcowe, ponieważ przy skręcie maksymalnym wyrywało prawie wężyk. No jak widzicie, o, różnica jest dosyć spora. Widać?
Mhm.
Widać. Więc zakładamy nowe wężyki i teraz już ze spokojem będę mógł skręcać w prawo, w lewo bez żadnego problemu.
Kolejny dzień prac nad przednim zawieszeniem. Dzisiaj odebrałem części z galwanizacji. Jak widać, ładny złoty kolor. Jest to ocynk. Tu delikatnie wpada w zielone, ponieważ jest smarem posmarowane, tak aby już się to nie zapiekło. Nowe sprężynki, znaczy wyglądają jak nowe, ale to są stare z tego mojego zestawu, tylko wypiaskowane i odmalowane proszkowo. Nowe, powiedzmy, kambery. Generalnie ten górny element tutaj jest stary, a wymieniłem po prostu sam środek, ponieważ już miałem luzy na tamtych, na tej głównej kulce. To jest stary element, który był. No i tu właśnie na tej kulce jest luz. Także zabieramy się za składanie i lecimy z robotą. To od razu bierzemy się za montaż na auto i zobaczymy, jak to wygląda na aucie.
No, jak widzieliście, <laughs> troszkę za nisko jest, e, dlatego będziemy zwiększać twardość, bo teraz jest rozregulowane zawieszenie na maksa, czyli jest najbardziej miękkie, jak jest możliwe. Więc teraz tą małą sprężynę będziemy musieli tak mocno ścisnąć, że będzie aż, no aż praktycznie nie będzie sprężyną i będzie tylko pracować na tej grubej sprężynie. No i powinno być wtedy z wysokością mniej więcej dobrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No najwyżej będziemy regulować wtedy wysokość jeszcze.
I to by było już na tyle w tym odcinku. Zostało nam do zrobienia geometria, przód, tył, wymiana oleju i wtedy już możemy przejechać się gdzieś, przetestować auto po zimie. Już w następnym odcinku kolejna mała przeróbka. Tak jak już wspominałem w którymś z odcinków, że będę z tyłu przerabiał na MacPherson. To już właśnie tutaj mam takie zawieszenie. Będziemy wyciągać tylne sprężyny i tylny mm, amortyzator i zamieniać go właśnie tym. I na tą chwilę nic z nim nie będę robił, po prostu założę, zobaczę, jak się będzie zachowywać i dopiero może wtedy już będę go ładnie odnawiał, żeby to ładnie wyglądało. No i to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie tego nagrania. Subskrybujcie, lajkujcie i bądźcie na bieżąco z dzwoneczkiem najlepiej. I widzimy się już w następnym odcinku i z tym zawieszeniem. Cześć!